Yeah! Check out! Ooh! Yeah! You think you got it made? Gonna set my record straight. Didn't know I.
Maciej Klósak w podróży, salam alejkum, Afryka Zachodnia, która w tej chwili żyje gasnącym już konfliktem w Mali. Dachla to mały, jeszcze niedawno taki port wojskowy, który stał się dosyć dużym miastem, czystym, przestrzennym, który się szybko rozwija. Natomiast w środku niczego, bo Hamada, pustynia kamienista, to tak naprawdę wielkie nic. I tutaj w promieniu kilkuset kilometrów naprawdę nic poza tymi kamieniami, trochę piachu, jakieś tam pojedyncze wioski, parę namiotów, nic tutaj nie ma, ale żyje się ludziom dosyć, <laughs> jak widzę, dosyć dobrze. Ludzie z zewnątrz z kolei przylatują tutaj, czy przyjeżdżają z innego powodu, właściwie z trzech powodów, czyli surfing, kitesurfing i windsurfing. Z tych trzech powodów przyjeżdżają, dlatego że są tu jedne z rzeczywiście z najlepszych w Afryce spotów do surfowania i od strony zatoki, i od strony oceanu, gdzie wiatr sprzyja w różnych porach roku, gdzie Dachla jest zlokalizowana na półwyspie takim wydłużonym, więc mamy i zatokę, i mamy ocean. Także na pewno z tego powodu warto przyjechać. Warto przyjechać, żeby zobaczyć Saharę, jak to wygląda. Warto przyjechać tutaj na przykład na rowerze. Ostatnio głośno mówiło się o zwrotniku Raka, który jest tutaj niedaleko, a który odwiedziły panie w ramach działań Fundacji Rock and Roll. Także ja podziwiam ludzi i gratuluję tego osiągnięcia, bo to rzeczywiście jest wyzwanie. Także jest parę powodów, żeby odwiedzić Saharę Zachodnią, polecam. Ja w tej chwili już idę na kawę z mlekiem, a właściwie na mleko z kawą, dlatego że oni tutaj kawę rozpuszczalną po prostu <laughs> zalewają mlekiem, także idę na mleko. A nagrywam w pokoju, dlatego że na zewnątrz jest tak duży zgiełk, że gdybym chciał złapać to nagranie gdzieś tutaj właśnie w takim miejscu porządnym, takim należytym na wspaniałe tło, to z pewnością by mi nie wyszło. No, tłem jest pokój, skromny pokój, który można tu mieć za 30 zł. Dwójka w samym centrum z widokiem na targ, który właściwie dopiero gaśnie o północy, także to też jest dosyć duża atrakcja tego mojego pobytu. Polecam.
Come on, come on.
Yaa zãndaad n tonge yetɩ lebg n waka pɔgsada lebg n waka. Come on, come on. Ra wa saag n kẽng tɩ taoora yaa zãndaad n bee beene fo yãk nabda yɛɛne taoora yaa zãndaad n tonge yetɩ lebg n waka tɩ taoora yaa zãna. Étage la b nendabda vila wa la b rat n ke ya sparka la b rat n zombe yetɩ sak sẽn paooda yaoog n tõog n paam sẽn waooga sak tɩ na maasa ra wa maana bãng n zaame yã ad bãng ya pag bɩ yaooga ra wa maana bãng n zaame yã desãmb waooda wata Afrique.
Vinaka, dziękuję.
Perfect.